Siedem zachowań niezdrowej miłości, takiej, która uzależnia. Jeden to są te zachowania ciepło-zimno. Ktoś się pojawia, znika, pojawia, znika. Intensywnie, nie ma wcale. Dwa. Najpierw jest seks, a potem się zastanawiamy, czy w ogóle jesteśmy w relacji, kim my jesteśmy, co jesteśmy, co to w ogóle jest. Trzy. Rzucanie ochłapów i ghostowanie, znikanie. I znowu rzucanie ochłapów raz na tydzień i ghostowanie. Cztery. Bombardowanie miłością. Jesteś miłością mojego życia. Dzisiaj, jutro nie. Tak? Bo zazwyczaj to tak wygląda. Najpierw jest bombardowanie miłością, potem ktoś absolutnie znika. Pięć. Flirtowanie bez stałości. Ktoś flirtuje, ktoś się z wami bawi, a na przykład nie zaprasza was na spotkania i tyle. Sześć. Niby jesteś w relacji, ale nie jesteś. Może jesteście czymś więcej niż przyjaciółmi, ale nie wiadomo. Jeśli zastanawiacie się, czy jesteście w ogóle w relacji, to nie jesteście, bo któreś z osób się nie określiło. To jest niezdrowa miłość, która uzależnia. I siedem. Ktoś coś mówi i mówi i mówi, ale nie ma czynów w ogóle. A wy przyzwyczajacie się do tych słów i uzależniacie się od wizji, od potencjału, a zapominacie zupełnie o czynach. Chodzi o to, żeby przepracować w sobie takie zachowania, które was ciągną do takich osób. Ja to rozumiem, ja też tam byłam. To wynika z traum, to wynika z dzieciństwa, to wynika z poprzednich doświadczeń, że ta miłość, która jest w ciągłym napięciu, wam się podoba. Bo to znacie z dzieciństwa. To się da przepracować, żeby ta miłość była stała. I za chwilę siedem zachowań zdrowej miłości. Tej szczęśliwej, tej spokojniejszej.